Swoich zdjęć z tych wodnych przygód na adres twoje@tvp.info. Będziemy oczywiście te zdjęcia na naszej antenie pokazywać. No i ja teraz od razu do Celestyny Grzebyty się zwrócę, bo Państwo jeszcze nie widzą, ale Celestyna już jest, bo ja wiem, że Celestyna jest bardzo zimnolubna. Celestynie jest, drodzy Państwo, non-stop gorąco. Ty morsujesz, Celestyna?
Nie.
A, to może coś dla Ciebie. Myślę, że każdy powinien spróbować. Ja spróbowałam, już wiem, że to nie dla mnie. <laughs> Więc Ciebie zachęcam, Państwa oczywiście zachęcam do tego, żeby z tej swojej przygody z wodą wysyłać do nas zdjęcia. Twoje@tvp.info. I ja zostawiam Państwa w rękach Celestyny, bo okazuje się, że pogoda może nam dzisiaj płatać figle. Mówiłaś coś o mgłach.
Tak, poranek rzeczywiście mglisty, ale w ciągu dnia ocieplenie, czyli na razie zapominamy o zimie. Mówiliśmy wczoraj i przedwczoraj o śniegu w Tatrach, a tu się okazuje, że dzisiaj wieczorem zacznie wiać halny wiatr i o ile teraz mamy około zera na Kasprowym Wierchu, to wieczorem będzie nawet 9 stopni na plusie, czyli ocieplenie, ale przejściowe. Spokojnie, ta zima gdzieś tam się będzie skradać.
Ja już przez chwilę się obawiałam, że powiesz 9 na minusie.
<laughs> Już tak bywało. Ale chwile takie przed nami cieplejsze i przede wszystkim bardziej słoneczne, bo chyba po tych deszczowych, tak, zdecydowanie takie babie lato jeszcze.
<laughs> Czyli ładne pożegnanie lata będzie.
Szczegóły już teraz.
Zapraszam.
Mówiliśmy o tym, że pogoda będzie się poprawiać, będzie dzisiaj cieplej i przede wszystkim nareszcie będzie więcej słońca. Jednak prognozę pogody rozpoczynamy od ważnego ostrzeżenia dla mieszkańców Polski południowo-zachodniej, bo tam w wielu miejscach utworzyły się gęste mgły, więc od województwa małopolskiego przez śląskie, opolskie, dolnośląskie, aż po lubuskie. W tej chwili mgły miejscami ograniczają widzialność do zaledwie 200-300 metrów. Kiedy te mgły się rozproszą, oczywiście w ich rejonie też utworzyły się takie niskie chmury, ale kiedy się rozproszą, to ma być coraz to więcej słońca. Opady dzisiaj drobne, niewielkie, przed południem prognozowany jeszcze taki drobny deszcz, ale tylko na krańcach wschodnich Podkarpacia i Lubelszczyzny. Na pozostałym obszarze jeszcze duże zachmurzenie, ale bez deszczu. Natomiast w drugiej części dnia prognozowany jest taki delikatny deszcz na Nizinie Szczecińskiej, gdzieniegdzie. Ta strefa związana z frontem ciepłym będzie się zbliżała od zachodu do Polski. Chmury pozostaną na krańcach wschodnich, od zachodu coraz więcej słońca. Polska jest w objęciach wyżu, chociaż te niże gdzieś się czają i z zachodu, i ze wschodu, ale dzisiaj napływ już z południa ciepłego powietrza do 17 stopni. W górach, tak jak wspominałyśmy przed momentem, wiatr halny, więc będzie wiało coraz to mocniej, do 70 km na godzinę dzisiaj porywy. Do zobaczenia.
W TVP Info i cały czas śledzimy to, co dzieje się. To, co dzieje się również w prasie. Okazuje się, że Rzeczpospolita pisze, że Unia zabierze regionom. Chodzi oczywiście o pieniądze i propozycję Ursuli von der Leyen, która mówi,